Mam rzadkie małe zboże, rzucę azot, to się rozkrzewi. Moi drodzy, to jest zboże późno siane, faza jeden, miejscami dwa liście. Wielkim kłamstwem jest mówienie, że jak rzucimy na takie zboże azot w dużej dawce bardzo wcześnie, to będzie lepiej. Ja wielokrotnie Wam pokazywałem, na Hektar Wiedzy macie ode mnie wykłady, jak się takie zboża na wiosnę dokrzewia i rozkrzewia. I namawiam Was, zobaczcie ten materiał, ponieważ wiele mitów krąży, jeżeli chodzi o jak, co z tym zrobić. Prawda jest taka, że jak skopiemy temat, to możemy mieć nadmiernie zagęszczone zboże, w wyniku czego za dwa miesiące, trzy, jak pojawi się wyższa temperatura i susza, to to, co żeśmy zbudowali, się zredukuje. Przypominam, kochani, na Hektar Wiedzy macie w niedzielę właśnie wykłady o czymś takim, a analizę takich roślin co każdą środę. Czemu? Bo wielu z nas siało zboże bardzo późno, zboża są rzadkie i teraz trzeba zrobić wszystko, żeby nie skopać tego, zwłaszcza że póki co mamy suszę. Każdego, kto szuka wiedzy właśnie co z tym zrobić, zapraszam po aplikację Hektar Wiedzy. A teraz proszę popatrzcie, w jaki sposób dokładnie możecie przeanalizować, ile składników wprowadzicie do gleby na stanowisko po burakach, zostawiając liście, ile po kukurydzy, zostawiając słomę i jakich składników będzie Wam brakować pod poszczególne uprawy, wykorzystując właśnie do obliczeń.